Waldek jeszcze na kupę poszedł.
Było cudownie, możemy jechać.
O Boże. Waldecki, proszę podejść do dyspozytora, podpisać się na kartę i proszę pobrać tena lady. Dziękuję i jedziemy.
Ale ja nie wiem, czy macie takie rozmiary.
<laughs> Mamy rozmiar unisex. <laughs> Nieważne dla babcia też wsadzi. Nałoży. <laughs> Będzie pan zadowolony. Ja na stację to szybko zjadę, się przespać.
Ja też muszę.
O Jezu, ta ma z tym spaniem.
Ej, no śpiąca królewna jest. <laughs> No to co?
Trzeba cię w żabę zamienić, będzie spokój może. Zjeżdżamy na truck stop. Kto tam chce tankować, siusiać, spać.
No i kubkę, no i kubkę. Siusiu majtki.
O, powytrząsać z pampersów.
I tym samym jechać.
No trzeba będzie, bo już mnie uwiera.
To sobie gumkę poluźnij.
Nie, gumka mi uwiera.
<laughs> No to gumkę ściągnij, obetnij, wyciągnij, odłóż, <laughs> cokolwiek. Nie, dobra, cicho, bo dzieci <laughs> są.
Tyś chyba zjadła więcej tego wina ode mnie.
I oparówek dużo zjadła. <laughs> Ta, widzieliśmy. Maria to zawsze asystent dyrektora, dyrektorki, czyli mnie. <laughs> Asystuje tyły. On pewnie nie dowierzy, że ja jadę i dlatego pilnuje.